Na program zaprasza Hyundai, producent elektrycznego modelu Ioniq 5.
W takim razie wrócimy do jednego i wracamy w tym momencie do jednego z tematów z tego przeglądu prasy, to znaczy do sprawy Pegasusa. Jest z nami europoseł Bartosz Arłukowicz. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ja wspomniałem przed chwilą, pewnie pan słyszał w przeglądzie prasy, wiemy o tym, że jest pan członkiem tej komisji w Europarlamencie, w której zdaje się 38 osób w sumie, która ma się zająć badaniem tego, jak Pegasus był wykorzystywany w Europie, przeciwko komu. Więc proszę nam opowiedzieć, czy pan uważa, że ta komisja ma szansę dojść do sedna? Czy powinniśmy oczekiwać, że raport tej komisji odpowie nam na pytania, kto używał Pegasusa w Europie, kto płacił za to używanie i przeciwko komu on był używany?
Kiedy wybuchła afera Pegasusa w Polsce, pojawiły się ogromne emocje u polityków europejskich, właściwie niezależnie od frakcji politycznej, którą reprezentują. Od razu zaczęły pojawiać się głosy, że trzeba tę sprawę wyjaśnić. Potem macki Pegasusa zaczęły sięgać do innych państw. <clears throat> Ta komisja powstała po to, żeby wyjaśnić, na jakich zasadach, na podstawie jakich przepisów prawnych, na czyje zlecenie, przeciwko komu użyto broni szpiegowskiej, bo musimy pamiętać o tym, że to nie jest żaden zwykły podsłuch ani inwigilacja. To jest ciężka broń szpiegowska, którą użyto w Polsce, przeciwko politykowi opozycji, przeciwko znanemu prawnikowi, mecenasowi Giertychowi, przeciwko prokurator Wrzosek. I tak się składa, że są to ludzie, którzy są niepokorni wobec władzy.
I mamy jeszcze ujawnione oczywiście nazwisko pana Malinowskiego w ostatnich dniach, czyli szefa tego Stowarzyszenia Pracodawców Polskich, którego też władza nie lubi i którego się próbowała pozbyć z Komisji Trójstronnej Rządowej. W związku z tym mamy czwartą osobę, którą, tak jak wspomniałem w przeglądzie, zupełnym przypadkiem władza nie lubi. Ale pytanie polega na tym, wiemy doskonale, pan o tym dobrze wie, że komisje śledcze w polskim parlamencie mają ograniczone możliwości. Czy pana zdaniem komisja śledcza w Parlamencie Europejskim ma większe możliwości i czy ma realne szanse, żeby dotrzeć do służb specjalnych, wymusić na rządach ujawnienie tych informacji, czy to będzie taka bicie piany polityczne, wszyscy powiedzą, co myślą i na tym się skończy?
Ta sprawa jest bardzo trudna, dlatego że cała sprawa Pegasusa ukryta jest wielką tajemnicą. Nie jest jakimś odkryciem politycznym to, że Władze państw, które tego Pegasusa używały, nie będą chętne do tego, żeby ujawniać tajemnice. Ale z drugiej zaś strony uważam, że ta komisja jest bardzo potrzebna, dlatego że będzie prawdopodobnie jednym z etapów odsłaniania tego wszystkiego, co się w związku z Pegasusem działo. Musimy znaleźć odpowiedzi na pytanie, ilu ludzi w Polsce i w Europie było przez tę broń ściganych i gdzie są te dane, kto nimi dzisiaj dysponuje, do czego mogą być użyte w przyszłości. To są bardzo ważne pytania, szczególnie w tak trudnym okresie, w jakim dzisiaj Europa jest. Tuż za wschodnią granicą Europy lecą bomby na ludzi, a Europa boryka się z problemem Pegasusa, niekontrolowanego dzisiaj przez instytucje europejskie, przez instytucje, które dbają o praworządność, demokrację. Myślę, że jednym z wniosków tej komisji będzie także to, żeby wprowadzić w Europie prawo, które będzie opisywało możliwości używania tego typu broni przeciwko ludziom, bo dzisiaj jest tak, że właśnie funkcjonuje Pegasus poza przepisami prawnymi. W związku z tym pytanie, kto zlecał, kto płacił, kto używał, przeciwko komu, gdzie są dane i kiedy i w jaki sposób będą użyte. To są kluczowe pytania w tak trudnym momencie zagrożenia bezpieczeństwa dla całej Europy.
Czy pan uważa, czy rozumiem, że nie uważa pan, że na przykład Europa powinna zabronić używania tego takiego oprogramowania, bo wiemy, że ono jest też używane w sprawach, w których prawdopodobnie powinno być używane. Czyli tylko, że powinno być prawo, które w jakiś sposób ogranicza możliwość jego używania, czy ogranicza grupę ludzi, czy przestępstw, w sprawie których powinno być używane to oprogramowanie?
Z całą pewnością Europa musi przystosować swoje prawo i swoją legislację do tego, w jaki sposób tego typu systemy będą używane. Znamienne były słowa pani poseł Beaty Kempy w czasie posiedzenia pierwszego Komisji Śledczej, która powiedziała, że państwa nie mogą być słabsze niż przestępcy, że muszą mieć takie systemy, żeby być tak samo doposażonym jak przestępcy. Ale ja przypomnę, że Brejza nie jest żadnym przestępcą. Nie przypominam sobie, że prezydent Malinowski, szef pracodawców, były szef pracodawców, był jakimkolwiek przestępcą. Czy pani prokurator Wrzosek, która podjęła decyzję o tym, że należy zbadać wybory kopertowe w Polsce. Sprawa Pegasusa i ataku na Brejzę, czy prokurator Wrzosek pokazuje, że Pegasus jest używany do kształtowania wyniku wyborczego, czyli do kształtowania przyszłej władzy. Doniesienia o tym, że Pegasus był stosowany także wobec komisarzy europejskich, mówią o tym, że Pegasus jest używany do tego, żeby wpływać na decyzje ludzi, którzy decydują o finansach europejskich, o bezpieczeństwie Europy i o ładzie demokratycznym. Więc ta sprawa jest niezwykle poważna. Tak naprawdę Pegasus może zmienić całkowicie optykę funkcjonowania Europy, może zaburzyć bezpieczeństwo Europy. Dlatego to jest tak ważne, żebyśmy wyjaśnili tę sprawę. Czy nam się uda wyjaśnić do końca? Ja tego dzisiaj nie wiem. Ja nie mogę panu odpowiedzieć w 100%, że to się uda, ale będziemy pracowali zarówno z pokrzywdzonymi, ale także będziemy na pewno rozmawiali z tymi, którzy tego Pegasusa do Europy przywieźli i użyli. Jeśli nie będą chcieli rozmawiać, to też będzie jakaś informacja. Mamy jeszcze wymiary sprawiedliwości w poszczególnych państwach członkowskich, które z całą pewnością będą musiały być zaangażowane w tę sprawę.
Jak długo pan oczekuje, że ta komisja będzie pracować i co ma być jej rezultatem? Rozumiem, że raport, tak? Po prostu raport.
Efektem pracy komisji będzie raport i zalecenia dla Komisji Europejskiej, czy rekomendacje dla Komisji Europejskiej, w jaki sposób bronić ludzi przed atakiem służb niekontrolowanych przez de facto instytucje europejskie. To jest sprawa kluczowa. Będziemy pracowali przez rok z możliwością wydłużenia pracy tej komisji, jeśli będzie taka potrzeba. Tego dzisiaj nie wiem, czy te prace będą wydłużone, czy nie, ale wiem na pewno, że 38 polityków europejskich, którzy w tej komisji zaczynają pracę z 16 państw europejskich, jest zdeterminowanych do tego, żeby pokazać tajemnicę Pegasusa. Kto go do Europy przywiózł, za czyje pieniądze, na jakich zasadach został użyty. No i najważniejsze pytanie, gdzie są dane zgromadzone przez operatorów Pegasusa? I trzeba sobie odpowiedzieć też na pytanie, czy Ministerstwo Obrony Izraela wydawało zgody na to, żeby ten Pegasus wędrował do Europy i był używany przez ludzi, którzy go używać w mojej ocenie nie powinni.
Czy taka komisja śledcza w Parlamencie Europejskim ma prawo, ma prawo wzywać oczywiście świadków, ale czy ma prawo zmusić ich do tego, żeby się pokazali przed tą komisją? Czy jeśli na przykład państwo zaprosicie, nie wiem, wyobrażam sobie pana ministra Ziobrę do tego, żeby się pokazał przed tą komisją, on powie, że nie ma czasu, to wtedy już nic nie możecie zrobić.
Komisja Śledcza Parlamentu Europejskiego nie ma narzędzi do tego, żeby wysyłać po kogoś policję czy przywozić kogoś w kajdankach przed oblicze tej komisji. Ale podkreślę rzecz niezwykle ważną. Jeśli przedstawiciele rządów będą odmawiali informacji, będą odmawiali współpracy, to też będzie dla nas bardzo ważna informacja, bo jeżeli ktoś odmawia współpracy w tak ważnej sprawie, to świadczy to o tym, że ma coś do ukrycia. Jeżeli nie będzie chciał ten czy inny rząd poinformować o działaniach podjętych w ramach używania Pegasusa, to także będzie informacja. Ja myślę, że jest to początek wyjaśniania i odsłaniania tajemnicy Pegasusa. Czy uda się odsłonić w 100%? Nie wiem, ale na pewno to jest proces, który rozpoczyna zdejmowanie takiego cienia tajemnicy z ludzi, którzy Pegasusa do Europy przywieźli.
Chciałem pana zapytać jeszcze o dwie inne rzeczy, niezwiązane już tak bezpośrednio z Pegasusem. Pierwsze to jest ta wybory parlamentarne we Francji i oczywiście no, ja myślę, że bardzo wiele osób w Polsce nie docenia wagi tych wyborów dla Polski i dla tego, co się u nas dzieje. Proszę powiedzieć, czy to jest temat w Parlamencie Europejskim między państwem, między europosłami? Czy dyskutujecie o tym, co się stanie, jeżeli Le Pen wygra wybory i co pana zdaniem się stanie, jeżeli Le Pen wygra w niedzielę wybory?
Są dzisiaj trzy tematy, o których rozmawia się w kuluarach Parlamentu Europejskiego. Właściwie rozmawia się o nich 24 godziny na dobę. Po pierwsze, oczywiście wojna i to, że spadają bomby na ludzi. Po drugie, to, co się dzieje z Pegasusem, to wzbudza wielkie emocje. I po trzecie, wybory we Francji, które są oczywiście niezwykle ważne. I tak jak my to mamy w zwyczaju, nasza władza, szukamy sobie wroga, kolejnego wroga. Wożąc Marine Le Pen po Warszawie na sygnałach, traktując ją jak wizytę prezydencką, nasz rząd ustawia się bardzo jednoznacznie w tym sporze politycznym. To jest niezwykle ważny spór polityczny, bo on będzie opisywał przyszłość Europy. Jeżeli wygra Le Pen, Europa nie będzie już taka sama. Czy przetrwa Unia Europejska? Mam wątpliwości. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Mam nadzieję, że w tak trudnym dla Europy czasie, w czasie wojny, Putina, który jest agresorem, Europa będzie się konsolidować, a nie destabilizować. Niestety nasz rząd, premier Morawiecki, Jarosław Kaczyński sprzyjają destabilizacji Europy. Wspierają tych, którzy chcą rozpadu Unii Europejskiej. Wspierają tych, którzy de facto wzmacniają siłę Putina w Europie. Na czym zależy dzisiaj Putinowi? Dokładnie zależy mu na destabilizacji Europy, a nasz rząd temu sprzyja.
Czy pana zdaniem Unia Europejska się zachowuje dobrze w sprawie wojny? Czy mogłaby coś, czy na przykład sam Parlament Europejski, nie mówię o poszczególnych rządach, tylko mówię o Unii Europejskiej, czy Komisja, czy Parlament mogłyby zrobić coś więcej, czy pana zdaniem robią wystarczająco dużo w tej chwili?
Wie pan, ta sytuacja jest niezwykle trudna, bo z jednej strony Unia Europejska, Komisja Europejska, Parlament Europejski obserwuje to, te wszystkie straszne rzeczy, które się dzieją dzisiaj na Ukrainie. Z drugiej zaś strony przygotowuje środki finansowe dla wsparcia uchodźców, którzy milionami uciekają z owładniętej wojną Ukrainy. I mamy dzisiaj rząd, nasz rząd, który z tych środków nie chce skorzystać. Ja wczoraj, wie pan, byłem w Zielonej Górze i między innymi spotkałem się z właścicielem hotelu, który przyjął 50 kilku uciekinierów, właśnie uciekinierek, bo to są panie z dziećmi, matki, babcie, który mówi o tym, że de facto decyzjami wojewody zostaje pozbawiony możliwości dalszej pomocy tym ludziom. Podstawiono autobusy i zmuszano tych ludzi do zmiany lokalizacji. To wszystko jest w ogromnym chaosie. I ten właściciel hotelu zaapelował do mnie o to, żeby apelować do Komisji Europejskiej, żeby przestała patrzeć na to, co robią rządy, czy chcą współpracować, czy nie, tylko żeby wsparła samorządy, żeby wsparła bezpośrednio tych ludzi, którzy przyjęli Ukraińców dzisiaj do domu.
Ale to jest w ogóle chyba większa dyskusja na temat tego, jak Parlament Europejski i Komisja Europejska powinny się zachowywać wobec państw, których rządy no, zachowują się dziwnie. Ten sam problem mamy na Węgrzech. Ja w ogóle mam wrażenie, że w Polsce ta pomoc dla uciekinierów jest skupiona w rękach i samorządów, i wręcz prywatnych osób. I tak jak pan wspomniał o tych biznesmenach, ja też znam bardzo wielu właścicieli hoteli, którzy na własną rękę, nie oglądając się na władzę, pomagają tym ludziom. I to jest chyba w ogóle szerszy problem tego, jak ma układać relacje Bruksela z tymi krajami, takimi krajami jak Polska czy Węgry. I czy pana zdaniem, jestem ciekawy, czy są jakieś pomysły na to, jak w najbliższych latach to zrobić, skoro Orban Zostanie na Węgrzech jeszcze przez jakiś czas co najmniej, a może i dożywotnie, patrząc na to, jak sobie konsoliduje władzę na Węgrzech. Nie wiadomo, co się stanie w Polsce po następnych wyborach, o której tak pana za chwilę zapytam. Czy pan widzi taki sposób na to, żeby Europa ogarnęła te relacje w taki sposób, żeby obchodzić te centralne rządy i próbować pójść na dół do ludzi właśnie?
Nie ma innego wyjścia, dlatego że dzisiaj rządy, które nie chcą konsolidować się w Europie, nie chcą współpracować z Komisją Europejską, de facto blokują pomoc dla ludzi. Ci właściciele hoteli, o których pan i ja mówimy, oni są zostawieni sami sobie. Oni nie mają de facto żadnej możliwości współpracy z władzą. Prowadzona jest propaganda rządowa, która de facto jest kompletnie sprzeczna z rzeczywistością. Wie pan, ja rozmawiałem z wieloma burmistrzami, wójtami niewielkich miejscowości nadmorskich, z których ja pochodzę, i oni mówią o tym, że mają uchodźców w świetlicach, w bibliotekach, w czytelniach. Jednocześnie obok stoją ośrodki związane z rządem, czyli należące do spółek Skarbu Państwa, które są puste, które prowadzą komercyjną działalność, które sprzedają pokój na dobę za 400-500 zł. Ja te ośrodki jestem w stanie wskazać palcem. Mamy polski holding hotelowy, który dysponuje 54 hotelami w całej Polsce, w których dalej można komercyjnie wynajmować pokoje, a Ukraińcy mieszkają w domach ludzi już od 50 paru dni i trudno znaleźć dla nich dobre rozwiązanie. Ten właściciel hotelu, z którym ja wczoraj rozmawiałem, mówił o tym, że wojewoda de facto obniżył mu stawkę utrzymania dziennego dla tych ludzi. To jest nocleg, to jest śniadanie, obiad, kolacja. To są ludzie, z którymi ja wczoraj rozmawiałem. Oni są przerażeni. Ich oczy to jest pogrążający smutek i brak perspektywy. Pytałem wczoraj te kobiety, te panie, matki, babcie, czego wam najbardziej potrzeba? One powiedziały mieszkania, godności, bo to, że ludzie im pomogli, to bardzo dobrze, tak powinno być. Ale przecież nie będzie możliwości takiej, żeby uchodźcy mieszkali w polskich domach kolejne lata. Rząd musi zapewnić godne warunki funkcjonowania dla tych ludzi. Musi przygotować mechanizmy wsparcia zawodowego dla tych ludzi, mechanizmy wsparcia edukacyjnego dla tych ludzi. To wszystko się powinno dzisiaj już dziać. Nic się nie dzieje, mamy tępą propagandę i hotele związane ze spółkami Skarbu Państwa, które prowadzą dzisiaj komercyjną działalność i zarabiają pieniądze.
To na koniec jeszcze ostatnie pytanie. Proszę powiedzieć, bo dzisiaj się znowu pojawiają te informacje, czytałem artykuł z Gazety Wyborczej o tym, że Prawo i Sprawiedliwość rozważa przyspieszone wybory w Polsce. Czy pana zdaniem taka koncepcja jest w tej chwili możliwa? Czy też pan widzi te objawy, oznaki tego, że możemy mieć latem tego roku wybory?
Czy Jarosław Kaczyński każdego dnia prowokuje? Przywołanie z powrotem tych bzdur o katastrofie smoleńskiej, Macierewicza, tego raportu, pokazywanie zdjęć spalonych ludzi. To wszystko jest droga na podział społeczny. To jest droga, którą de facto może sobie tylko wymarzyć Putin. W Europie owładniętej wojną, milionami uchodźców, planowanie dzisiaj sporu politycznego i wyborów jest szaleństwem. Ale jeśli mnie pan pyta, czy ja uważam, że to jest możliwe? Tak, ja uważam, że Jarosław Kaczyński idealnie czuje się w momencie, w którym społeczeństwo jest niespokojne, zdestabilizowane, bojące się przyszłości. On bazuje na konflikcie. To nie jest człowiek, który szuka różnic politycznych, żeby budować wspólnotę w oparciu o inny pogląd polityczny. To jest człowiek, który szuka konfliktu, który żywi się tym, kiedy emocje są złe. Wie pan, wyciąganie sprawy smoleńskiej, te straszne zdjęcia, które pewnie pan też widział, to jest coś, co przekracza granice emocji człowieka, który ma jakąkolwiek sobie empatię dla drugiego człowieka. I szykowanie dzisiaj atmosfery wyborczej, kiedy lecą bomby 30-50 kilometrów od polskiej granicy, jest po prostu szaleństwem.
Tak, niestety słowo szaleństwo coraz częściej nam przychodzi do głowy, jak mówimy o polskiej polityce i nie sądzę, żeby się w tej sprawie cokolwiek zmieniło w najbliższym czasie. Bardzo panu dziękuję za tą rozmowę. Wiem, że musi pan lecieć dalej, w związku z tym proszę się spokojnie przygotować do kolejnej rozmowy.
Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo i powodzenia w pracach tej komisji, bo naprawdę uważam, że ona będzie super ważna dla nas wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Więc trzymam kciuki mocno, żeby się udało.
Też tak uważam.
Dziękuję bardzo.
Na program zaprasza Hyundai, producent elektrycznego modelu Ioniq 5.